To ma w sobie krew, że ratuje życie, to na dole czek. Słyszę serca bicie, odnajduję się w swojej wyobraźni, a potem ją przekuwam w obraz, który jest wyraźny. Chromosomów chmara to wynik ewolucji, każdy ją przeżywa, lecz nie od razu widać skutki. To słowa do melodii, chcę muzyką goić rany, aby nie być jak ten ojciec, który ranił, kiedy był pijany. Chęci to klucz do zamka zmiany, tylko w sobie mam to, nie w internetowych dramach. Teraz mój ruch, lecz nie idziemy sami, wolę pośród moich bliskich, a nie tułać się po barach. Lecę jak fala, to pozwala ziom piąć się w pion, powielać poziom, ta tylko dobra wibracja zapewni panaceum, by wygrywać walki w swoim własnym koloseum.
To jest podróż, to jest nasza przestrzeń, I na pewno to miejsce, brat, jesteśmy tu od lat.
To ten czas.
I coraz częściej uświadamiamy sobie, że to nasze wnętrze. To jest podróż, to jest nasza przestrzeń, I na pewno to miejsce, brat, jesteśmy tu od lat.
To ten czas.
I coraz częściej uświadamiamy sobie, że to nasze wnętrze. Kolejny peron wysiadam, kolejny bagaż doświadczeń. Nowy rok nic nie zmienia, trzeba wyraźnie patrzeć. Być dobrym człowiekiem, zarazem mocnym jak kastet. Podróż do wnętrza siebie ostatnią drogą w tej walce. Mam wyobraźnię, minęły czasy na ławce, zostały tagi na klatce, a ziomy to wspominają zawsze, bo dobrze wiedzą, że zostało nas kilku wataha wilków niosących prawdę w tym popieprzonym państwie. Jesteś tu nikim, jak nie gonisz za hajsem, straszne. Ludzie to widzą, a nadal na oczach mają zaćmę. Może potknęli się kiedyś na starcie, a drudzy cisną po bandzie, mając to w dupie, że na falstarcie. Poważnie, trzeba mieć wyobraźnię. Ziom, kolejny krok to krok po szansę. Każdy następny dzień jest kolejnym awansem wartości, dlatego nigdy nie porównuj go z hajsem. Patrzę, od dawna ludzie tu grają w teatrze. Grupa kukiełek próbujących coś złożyć z pudełek. Jedynie co im wychodzi, to szkodzić sobie celowo, wmawiając innym, że wszystko malują na kolorowo. To jest podróż, to jest nasza przestrzeń, I na pewno to miejsce, brat, jesteśmy tu od lat.
To ten czas.
I coraz częściej uświadamiamy sobie, że to nasze wnętrze. To jest podróż, to jest nasza przestrzeń, I na pewno to miejsce, brat, jesteśmy tu od lat.
To ten czas.
I coraz częściej uświadamiamy sobie, że to nasze wnętrze.
Trust me, I'm as live, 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 live as it gets.
I can tell you lots of things that'll make you believe.
I put my lifetime in between the paper's lines.
It's a reflection of what I've been through.